Witam Was serdecznie, moi kochani. Witam Was świątecznie. Jak widzicie, u mnie jest kolorowo, choinkowo. Nie mam choinki, stricte choinki, ale ja się postanowiłam przebrać za choinkę, bo w sumie to dlaczego nie. Także wszystko się zgadza. Jest łańcuch, są światełka. I przychodzę do Was dzisiaj z tagiem takim świątecznym, wigilijnym, który to tak, no on już od kilku lat jest na BookTubie. Wymyśliła go Cat z kanału Cat Vloguje i sobie go od niej zapożyczyłam. Tak, 12 potraw wigilijnych. No i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam tutaj pytania, moment. Pierwsza potrawa to barszcz z uszkami, zwykła książka z niezwykłymi dodatkami. I tutaj mam dwie propozycje. Pierwsza to jest Umberto Eco, Imię Róży. W tym wydaniu z wydawnictwa, zaraz, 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 wydawnictwa Noir sur Blanc, z tymi czerwonymi barwionymi brzegami. I tu są śliczne dodatki do książki, ponieważ wydawnictwo w tym wydaniu zamieściło rysunki autora, czyli Umberto Eco, jego różne zapiski, jego odręczne jakieś notatki. I uważam, że to był świetny pomysł i wygląda to bardzo fajnie. I no nie wiem, jak dla mnie to w ogóle był zupełnie inny odbiór książki, kiedy widziałam, że są mnichowie, tak jak sobie ich autor wyobrażał. Bardzo fajna rzecz. Także to są te dodatki. I druga książka, która ma bardzo ciekawe dodatki, to książka Księga Cmentarna. A dodatkiem tutaj jest dedykacja, którą znalazłam na pierwszej stronie, ponieważ książkę kupiłam używaną gdzieś w antykwariacie i jest tu taka dedykacja i słuchajcie, ja wam ją przeczytam.
Jeśli któregoś dnia poczujesz, że chce ci się płakać, zadzwoń do mnie. Nie obiecuję, że cię rozbawię, ale mogę płakać razem z tobą. Jeśli któregoś dnia zapragniesz uciec, nie bój się do mnie zadzwonić. Nie obiecuję, że cię zatrzymam, ale mogę z tobą pobiec. Jeżeli któregoś dnia nie będziesz chciała nikogo słuchać, zadzwoń do mnie. Obiecuję być wtedy z tobą i być cicho. Ale jeżeli któregoś dnia zadzwonisz i nikt nie odbierze, przybiegnij do mnie szybko. Mogę cię wtedy potrzebować. Z okazji twoich 21 urodzin, Ciapulek. Moment. Dobrze, bałam się, że mikrofon nie działa. Słuchajcie, no piękna ta dedykacja, po prostu cudna. Ja jak to zobaczyłam, przeczytałam, to aż zaniemówiłam. Pięknie ktoś napisał. No naprawdę, takie dodatki właśnie w używanych książkach to są perełki i ja strasznie się cieszę zawsze, jeżeli coś takiego napotkam. Potrawa numer 2. Śledzie. Książka z uniwersalnymi wartościami. Tutaj bez cienia wątpliwości będzie Wiesław Myśliwski i jego traktat o łuskaniu fasoli, Gawęda, w której narrator, opowiadacz opowiada swoje życie pewnemu tajemniczemu mężczyźnie, który go odwiedził w jego domu. I są tu piękne myśli, piękne zdania, z którymi <clears throat> kilka sobie tutaj właśnie przygotowałam. Chciałam się z Wami podzielić kilkoma cytatami. Zresztą, czy ktoś do kogoś podobny, jakie to ma znaczenie? Z latami stajemy się sami do siebie mało podobni. I nawet nasza własna pamięć nie zawsze chce nas pamiętać, jacy kiedyś byliśmy. Albo wolność. Już w samym słowie można powiedzieć, kryje się jej zaprzeczenie. Podobnie jak w najpiękniejszym złudzeniu tli się rozpacz. Bo jeśli rozumieć to jako wolność od wszystkich przymusów, to również od siebie. Przecież człowiek sam dla siebie jest najbardziej dokuczliwym przymusem, często trudnym do zniesienia. Niektórzy nie są w stanie siebie znieść. Na przykład takie. I nie wiem, czy teraz znajdę, ale spróbuję.
Czasem sobie myślę, czy nie dlatego tyle słów musimy przez całe życie powiedzieć, aby się mogło z nich wytopić to jedno zdanie. Jakie? Każdemu jego własne, które mógłby człowiek w przypływie rozpaczy powiedzieć i nie skłamałby, przynajmniej wobec siebie. To jest piękna książka, bardzo mądra, dająca do myślenia i ja ją Wam bardzo, bardzo serdecznie polecam i to są moje śledzie. Potrawa numer 3. Karp. Książka, która dała Ci odrobinę radości. To są moje ukochane smażone zielone pomidory Fanny Flagg. Bardzo lubię tą książkę. Bardzo lubię bohaterów tej książki. Tutaj przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, w zasadzie dwie linie czasowe. Pierwsza to są lata 20., 30. W Stanach Zjednoczonych, w Alabamie, a druga linia czasowa to są lata 80. Przepiękna, ciepła, dobra, pełna humoru opowieść o dwóch kobietach, które prowadzą taką małą restaurację, kawiarnię, Whistle Stop. I no i ich różne przygody, nie przygody, ich życie, miłość, przyjaźń, lojalność, no i historia Ameryki w tle. Bardzo, bardzo piękna książka i zawsze mnie tak właśnie otula jak kocyk, jak sobie do niej wracam i zawsze mi daje dużo radości. Kolejna potrawa, Kutia. Książka słodka jak miód. Muszę Wam powiedzieć, że ja chyba nigdy w życiu nie jadłam kuti. Nie, nie jadłam nigdy kuti. I miałam tutaj problem, bo dla mnie książka słodka jak miód to są jakieś romanse. Tak mi się to kojarzy. A ja raczej nie gustuję w tego typu książkach. No ale jakoś musiałam odpowiedzieć na to pytanie, więc wzięłam książkę, która w swoim tytule ma miód. <laughs> Jest to Cud Miód Malina, czyli taka bardzo, bardzo miła, pogodna, ciekawa, magiczna książka Young Adult o rodzinie wiedźm, czarownic, koźlaków, no i ich różne perypetie, <laughs> Są tutaj przeróżne stwory, dużo, dużo magii, zaklęcia, a wszystko się dzieje w naszych czasach, więc tym bardziej jest to ciekawe. Bardzo fajna rozrywka, jeżeli ktoś jeszcze nie czytał i chciałby coś takiego właśnie lżejszego, to ja to polecam. Cud, miód, malina. Książka słodka jak miód według mnie. Kolejne pytanie. Pytanie, potrawa. Kapusta z grochem. Książka, w której jest strasznie namieszane. No to tutaj bez cienia wątpliwości wskazuję Gwiezdne Morze Erin Morgenstern. To jest powieść szkatułkowa, w której jest tak namieszane, że ja najpierw próbowałam to czytać, słuchać w audiobooku. Za pierwszym razem zgubiłam się gdzieś w okolicy trzeciego rozdziału. Postanowiłam jeszcze raz spróbować. Trochę lepiej mi poszło, ale też dość szybko się pogubiłam. I w końcu stwierdziłam, że to się nie da tak. I sięgnęłam po zwykłą, po prostu papierową książkę. I tu już poszło trochę lepiej, chociaż i tak musiałam wracać mnóstwo razy i zaglądać, jak to było, co to było wcześniej, o co tutaj chodzi, kto jest kim, dlaczego, jakieś te wszystkie powiązania. Także to z pewnością jest, jak to było? Groch z nie, czekaj, zaraz. Groch, kapusta z grochem. No jest tu strasznie namieszane, ale książka jest piękna. Jeśli ktoś nie czytał, bardzo polecam. Nie będę tu opowiadać, bo ten film by trwał milion lat, a idą święta i każdy ma co robić. Kolejna potrawa, kompot. Zakładam, że ten z suszek. Kompot. Książka, o której masz niepopularną opinię. A, ja Wam tutaj zdradzę, że ja strasznie lubię ten wigilijny kompot z suszu. Nie wiem, ja wiem, że jestem w totalnej mniejszości. Mało kto lubi ten smak, a ja go bardzo, bardzo, bardzo lubię. I książka, o której mam niepopularną opinię, to będą lekcje chemii, którą to książką mam wrażenie, że cały świat jest zachwycony, a ja zupełnie nie rozumiem tych zachwytów. Mnie się ta książka nie podobała, jest taka bardzo stereotypowa, nie podoba mi się główna bohaterka, nie lubię jej. Znaczy ja wiem, że bohaterowie nie są po to, żeby ich lubić, ale ona jest po prostu za bardzo, ona ma wszystko za bardzo i Ten świat w tej książce jest tak podzielony, że ona i jej mąż to są ci dobrzy, a cała reszta świata to są ci źli, którzy <clears throat> próbują ją na wszelkie możliwe sposoby wykorzystać. Nie wiem, w ogóle do mnie ta książka nie trafiła i nie podobała mi się. Dobra, kompot mamy. Kolejna potrawa. Pierogi z kapustą i grzybami. Książka, do której chcesz wracać. Mam dużo takich książek, do których chciałabym wracać, ale pokażę Wam tutaj dwie. Pierwsza z nich to jest Ojciec Chrzestny Mario Puzo, przeczytana doszczętnie. Uwielbiam tą historię, uwielbiam film i uwielbiam Ala Pacino w tym filmie i Marlona Brando. I to jest po prostu genialna powieść o mafii, o miłości, o zdradzie, o rodzinie. No uwielbiam i sobie do niej wracam często. Drugą książką, do której sobie też w miarę często wracam, jest Madame Antoniego Libery. Powieść, uważam, że to jest chyba, to jest jedna z najlepszych polskich powieści po 90 roku, naprawdę. To jest jedna z tych książek, kiedy przeczytacie pierwszych kilka zdań i już nie będziecie w stanie jej odłożyć. Po prostu musicie czytać dalej, musicie wiedzieć, co się dalej działo. Doskonały. Ja bardzo lubię tego bohatera w ogóle, który tutaj, ten młody chłopak, licealista, który jest zafascynowany swoją nauczycielką francuskiego. Bardzo lubię tą historię i ja wam, jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to naprawdę serdecznie polecam, nie będziecie żałować. Dobrze, to było co? Pierogi? Nie. Zaraz, co to było? Co myśmy to teraz jedli? Zaraz. Dobrze, pierogi jedliśmy z kapustą. No to dobrze, to teraz będziemy jeść zupę grzybową. Książka z magicznym światem, do którego chciałabyś się przenieść. Tutaj też miałam taki drobny problem, bo ja tego fantasy magicznego świata raczej tak nie bardzo czytam. Miałam do wyboru albo Wiedźmin, ale tam to, no mogłabym być okej w świecie Wiedźmina, ale pod warunkiem, że byłabym jakąś po prostu mega piękną czarodziejką, która ma wszystko. <laughs> Ale przypomniałam sobie, że przecież jest cudowny świat, cudowne miejsce, w którym ja naprawdę chciałabym spędzić trochę dłuższy czas i jest to Willa Lichotka z powieści Marty Kisiel Dożywocie. No po prostu, Boże, jak ja bym chciała tam pomieszkać trochę, jak ja bym chciała pobyć z tymi bohaterami, z Lichem i z poetą, z Krakersem, <laughs> z Rudolfem Valentino, o Jezus. No strasznie mi się podobają ci bohaterowie, uwielbiam ich. Ojejku, no tak, to tam rzeczywiście zdecydowanie chciałabym sobie pomieszkać, zwłaszcza że prąd i internet, wszystko jest, <laughs> także bardzo, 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 bardzo do Willi Lichotki bym chciała pojechać i trochę tam pobyć. Dobrze, zaraz odkładamy tutaj. Jemy, jemy, jeszcze trochę. Kluski z makiem. Książka, która coś po sobie pozostawiła. No tak, jak to zwykle bywa, jeśli się je coś z makiem. Teraz będzie trochę poważniej, bo książka, o której Wam powiem, to Żeby umarło przede mną Jacka Hołuba, czyli opowieści matek niepełnosprawnych dzieci. I ta książka pozostawiła we mnie po prostu, żeby nie powiedzieć brzydko, wściekłość, poczucie takiej bezsilnej złości, bezsilności złości, straszny smutek i no, rozgoryczenie wręcz. Jeżeli ktoś nie czytał, to naprawdę polecam. Dowiecie się, że bycie matką właśnie, matką, ojcem, rodzicem dziecka, które jest niepełnosprawne, to jest coś okropnego. Zwłaszcza państwo nie pomaga właściwie w ogóle. Trzeba liczyć tylko na siebie. Gdyby nie fundacje, gdyby nie różne takie właśnie organizacje, to w ogóle to by była masakra. No i no cóż, no. I bezduszne przepisy, które stanowią po prostu mur nie do przebicia czasami.
I jak ta choroba takiego dziecka, które wymaga non-stop opieki, jak rzutuje na całą rodzinę, na resztę rodzeństwa na przykład, które musi bardzo szybko dorosnąć. No w zasadzie no musi się z tym pogodzić, że uwaga rodziców jest powiedzmy w 90% skoncentrowana na siostrze lub bracie. Więc niestety, nawet jeżeli to są nieduże dzieci, powiedzmy, nie wiem, 7-8 lat, to już niestety no, muszą się stać bardzo samodzielne i no, bardzo przykre i właśnie to książka pozostawiła we mnie po prostu złość na system, który jest bezduszny. Teraz będzie na słodko. Piernik. Książka, która przyciągnęła Cię okładką. Jest kilka takich książek. Wybrałam dla Was 4. Pierwsza to będzie Złodziejka książek. Tutaj Wam wkleję okładkę, tą oryginalną. Bo ja mam tą okładkę filmową. Ona nie jest zła, ale ja już Wam kiedyś mówiłam, ja nie jestem fanką okładek filmowych. Spójrzcie na tą okładkę oryginalną. Ja zobaczyłam ją i po prostu wiedziałam, że natychmiast muszę tę książkę przeczytać. Nie miałam zielonego pojęcia, o czym ona jest, ale ta dziewczynka tańcząca, według mnie, tańcząca ze śmiercią, no to to jest coś totalnie dla mnie i się nie zawiodłam, ponieważ Złodziejka książek to jest absolutnie przepiękna historia. Jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to nie czekajcie dłużej, tylko bierzcie i czytajcie. To była jedna. Druga książka, która mnie przyciągnęła swoją okładką, <laughs> to już Wam kiedyś pokazywałam, to Ćma Kati Ketu. No zobaczcie na tą okładkę. No, słuchajcie, znowu ze śmiercią. <laughs> W ogóle to też jest śmierć. Znaczy nie wiem, czy śmierć, kościotrup. To jest ze mną nie tak. Także ta książka mnie bardzo przyciągnęła swoją okładką i dopiero nie znam autorki kompletnie, nie wiedziałam, o czym to jest, ale zanim kupiłam, to jednak pogooglałam, przekonałam się, że tak, że okej, tak chcę to przeczytać, bo historia jest bardzo ciekawa. Kolejna okładka, która mnie przyciągnęła i z tego co wiem wiele osób, bo jest rzeczywiście <laughs> bardzo oryginalna. To są taśmy rodzinne Macieja Marcisza. No zobaczcie, no genialny pomysł, po prostu kasety, tak, VHS, tak jak to było, pamiętam dawniej. Jezus, ile się miało tych kaset, się nagrywało te filmy, Boże. Ajej, cudowne lata 90. Tak było, tak było. Także ta okładka zdecydowanie przyciągnęła mój wzrok. Książka też jest całkiem niezła. I jeszcze jedna książka, którą chciałam Wam pokazać, którą byłam na targach w Krakowie 5 lat temu i przechodziłam sobie tak między stoiskami i zobaczyłam tą książkę. Inkub Artura Urbanowicza. Nie wiedziałam kompletnie nic o autorze, nie wiedziałam nic w ogóle, co on pisze. Zaintrygował mnie tytuł Inkub, no i ta okładka. Uważam, że jest niesamowita. Tak. I książka jest po prostu bardzo dobra. To jest taki horror, no horror. <laughs> I wciąga niesamowicie. Dzieje się w Suwałkach. Bardzo, bardzo polecam. Także te cztery książki bym wymieniła, takie, tak tutaj, bo rzeczywiście te okładki mega przyciągnęły mój wzrok. Słuchajcie, zbliżamy się do końca. Makowiec, czyli też na słodko. Książka, która kojarzy Ci się z domem lub jakimś członkiem rodziny. Ja już kilka razy mówiłam tutaj na swoim kanale, że duży wpływ na moje czytanie, moją drogę czytelniczą miał mój tato i on mi podsunął pana samochodzika po prostu. <laughs> Sam się zaczytywał w tym, jak był mały, młody i jak ja już wyrosłam z tych poczytaj mi mamo i tak dalej i chciałam coś takiego bardziej przygodowego, takiego poważniejszego, no to on mi podsunął, to mówi: spróbuj, zobacz, może ci się to spodoba, taki kryminał trochę, no zobaczysz. No i mnie to strasznie wciągnęło, no bo to jest też dużo historii, no i ta intryga, no i <laughs> strasznie fajny główny bohater, ten pan samochodzik, pan Tomasz, który ma ten swój wehikuł. Także to mi się kojarzy z moim tatą, ta seria o panu samochodziku. I w ogóle strasznie lubię te wydania z rysunkami Szymona Kobylińskiego. Nie wiem, czy... O, tutaj na przykład. O.
Bardzo, bardzo, tak? Kobyliński? Tak, Szymon Kobyliński, oczywiście. Cudowne obrazki, cudowne <laughs> ilustracje. Tak, kochani, i już ostatnie pytanie. Chleb opłatek, książka przeczytana w 2024, którą chcesz podzielić się z innymi. Ja tutaj wymienię Wam Berta Isla i Tomas Nevinson. Moje odkrycie roku, absolutnie fantastyczne. Klękajcie narody, jak dla mnie, to jest przepiękna, przegenialnie napisana historia małżeństwa Berta i Tomas. Tomas jest pół Anglikiem, pół Hiszpanem, Berta jest Hiszpanką. Tomas z racji tego, że doskonale mówi w kilku językach, w ogóle ma straszną łatwość w uczeniu się nowych języków, został zwerbowany do wywiadu brytyjskiego. No i jest szpiegiem. Berta najpierw o tym nie wie. I to jest jej historia tutaj. A tutaj jest historia, tutaj narratorem jest Tomas i on opowiada nam właśnie, co się działo z nim. Znaczy tutaj tu Tomas też trochę opowiada, ale to jest całość. Więc ja bardzo polecam. Ja jestem zachwycona tym, jak pisze Javier Marias i na pewno będę czytać więcej jego książek. Tam sobie już kupiłam, widzieliście może w poprzednich filmach. Tak, że te książki Wam, tymi książkami chciałam się z Wami podzielić jak opłatkiem. I to by było te 12 potraw. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jakie wy byście książki tutaj wybrali do poszczególnych <laughs> pytań. Życzę Wam pięknych, spokojnych, dobrych świąt, spędzonych w miłej atmosferze, Życzę Wam pięknych prezentów pod choinkę, życzę Wam dobrej pogody i zdrowia na te święta. Widzimy się jeszcze przed Sylwestrem, kiedy to będzie podsumowanie roku. Będę musiała to jeszcze przemyśleć, nie wiem, jak do tego podejść. No i co? Tyle ode mnie dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i teraz święta, więc myślę, że będziecie mieć dużo czasu, żeby sobie coś poczytać. Poczytajcie coś. Cześć.